Dzisiaj serdecznie miło jest mi gościć jednego z największych ludzi i których już jest tak naprawdę mało, bo coraz mniej jest kulturystów wagi ciężkiej, wagi ekstremalnej. Kulturystę tak naprawdę z czasów przeszłych i obecnych, no bo dalej startuje. Witamy Andrzeja Kołodziejczyka.
Cześć, witam wszystkich.
I dzisiaj sobie porozmawiamy właśnie o nim, o tym, jak to się wszystko zaczęło i może właśnie od tego zacznijmy. Niektórzy zaczynali w piwnicy, niektórzy zaczynali na strychu. Jak to było u ciebie?
No cóż, ja zaczynałem jako 15-letni niespełna chłopak. Moja przygoda z treningiem siłowym zaczęła się w sumie od treningu z parą hantli i z sprężynami w domu. Tak sobie trenowałem jakieś 6 miesięcy. Następnie zapisałem się do klubu kulturystycznego, który był u nas w Radomsku. Znaczy to nie był z prawdziwego zdarzenia siłownia tak jak są teraz, to był po prostu kulturyści mogli tam sobie ćwiczyć, była sekcja kulturystyki 2 godziny dziennie między 17 a 19, tak. Przychodziła sekcja kulturystyki i ćwiczyła sobie na sprzęcie dla ciężarowców, powiedzmy, tak. Mieliśmy tam dodatkowych kilka hantli, no i tak trenowałem pierwszych kilka lat, no. Czyli głównie sztangi, pomosty i taki był trening kulturystyczny.
I w sumie dużo zostało z tego, bo jak oglądałem twoje treningi do tej pory, wszystko tak naprawdę bazujesz cały czas tak naprawdę na podstawach.
No bo podstawy są po to, żeby na nich bazować, tak?
Powiedz mi,
Wiadomo, fajnie się ćwiczy na maszynach i to jest bardzo dobre uzupełnienie treningu siłowego, ale jednak traktuję maszyny zawsze jako uzupełnienie treningu, a nie jako podstawę tego treningu.
jak porównujesz tak naprawdę? No bo teraz wiadomo, współpracujesz też z Łukaszem Dojką, często widać cię tam na ekstreamach i tak dalej. Jak właśnie porównujesz, czy jakby kulturyści z tamtych lat, że tak to nazwę, mieli taki sprzęt, jak kulturyści teraz wyglądają, jakie by było tak naprawdę twoim zdaniem porównanie? No jakby ich można było, dużo na pewno poszliby do przodu.
Znaczy, no to są wiadomo, to są dwie różne epoki, to nie ma co porównywać, tak? Teraz nie tylko sprzęt poszedł do góry, poszła do góry suplementacja, w ogóle wiedza o całym treningu, no też o farmakologii, co to dużo ukrywać, tak? No także to wszystko się rozwinęło, także no to są po prostu dwie różne epoki. No.
Powiedz mi, początki, prawda, mieliśmy już sobie, czyli najpierw zaczynałeś na sprężynach, klub kulturystyczny i kiedy tak naprawdę zacząłeś przygodę z kulturystyką jako przygotowania do zawodów stricte, twoje pierwsze zawody?
Znaczy tak, ja zacząłem trenować w 91 roku właśnie w tym klubie kulturystycznym, to był RKS Radomsko i klub ciężarowy, ale trenowali też tam kulturyści, tak? W ogóle w 91 roku właśnie były wtedy Mistrzostwa Świata w Katowicach w kulturystyce, tak się akurat złożyło. I bardzo mi zaimponował Mirosław Daszkiewicz, on tam wtedy wygrał do 90 i strasznie mi jego sylwetka imponowała i to powiedzmy, jeżeli miałbym wskazać polską moją inspirację, to był właśnie on. I trenowałem w tym klubie od 91 roku, w sumie wystartowałem pierwszy raz w zawodach po 3 latach treningu.
To były, zdaje się, zawody w Inowrocławiu czy Włocławku, już nie pamiętam. W 95 roku natomiast to już były takie poważne przygotowania do Mistrzostw Polski Juniorów w Ciechanowie. Po drodze były zawody w Słupsku, Puchar Pomorza. Wygrałem tam kategorię juniorów. Wtedy były kategorie juniorów powyżej 80 kg. Jako ciekawostkę powiem, że do 80 wygrał wtedy Mariusz Strzeliński, który potem wygrał Open tych zawodów. I jakoś 2 tygodnie później były Mistrzostwa Polski w Ciechanowie i to było właśnie moje pierwsze Mistrzostwa Polski juniorów. Zdobyłem tam brązowy medal. Startował też tam Marek Olejniczak, żeby było ciekawie, który zdobył wtedy 4. miejsce. No i taka poważna przygoda z kulturystyką zaczęła się właśnie wtedy.
I powiedz mi, jakie jeszcze nazwiska wtedy? Może przypominasz sobie, jakie jeszcze nazwiska wtedy brały udział? No bo fajnie, fajnie zawsze jest powspominać te legendy.
No, <laughs> nazwiska może i pamiętam, ale nie wiem, czy naszym młodym widzom coś to mówi. Na przykład
Nie, wiesz, właśnie fajnie, ja temu właśnie to chcę, żeby oni właśnie poznali się z tymi starszymi zawodnikami.
taka postać, on zdaje się nie startuje już teraz, ale też w mojej kategorii startował Lech Zajko wtedy na przykład w Mistrzostwach Polski w Ciechanowie. W ogóle było dużo, dużo było zawodników, nie sposób wszystkich spamiętać i kiedyś było generalnie w tych latach, w połowie lat 90. więcej kulturystów startowało, więcej było na scenie ludzi. Może dlatego, że teraz jest podział na kategorie tych fitness i tak dalej i ci zawodnicy się tak podzielili. No w każdym razie no, wtedy zaczynali też, no, powiem ciekawostkę taką, że rok później, w 96 roku Mistrzostwa Polski Juniorów, które były eliminacjami do Mistrzostw Świata Juniorów, one były też w Katowicach, te Mistrzostwa Świata, żeby było ciekawie. No i wtedy właśnie już startowałem z Radkiem Słodkiewiczem, z Darkiem Karpińskim. Z Radkiem Słodkiewiczem wygrałem w kategorii, przegrałem potem w Open, żeby było śmiesznie. Zresztą startował Marek Olejniczak, który niestety zajął 6. miejsce, nie dostał się do kadry. No także takie były to początki, powiedzmy, tych ciężkich w Polsce, które tam te kariery się rozwinęły powiedzmy w latach 2000 później, tak.
A przygotowania do pierwszych zawodów, jakie w ogóle wspominasz? Pamiętasz może, jak wyglądała dieta mniej więcej wtedy?
Powiem tak, ja jeżeli chodzi o trening, to bardziej pamiętam trening, bo ja treningi zapisywałem kiedyś i te notatki mam tam, kiedyś je odkopę i je nawet pokażę, może na Instagramie albo na Facebooku. Także trening to był, trening niewiele się różnił od tego, który teraz wykonuję. Troszeczkę może się różnił, ale nie aż tak bardzo. Jeżeli chodzi o dietę, no to była klasyczna, typowa dieta białkowo-węglowodanowa z powolnym ucinaniem węglowodanów, czyli redukcja kalorii i tak się to robiło po prostu.
I teraz dużo się chyba nie zmieniło. Jak teraz wyglądają twoje przygotowania? Dalej jest białkowo-węglowodanowa, czy bardziej tłuszcze?
Nie, nie, nie. Zawsze bazuję na węglowodanach jako źródle energii.
Po prostu dopasowuję ilość tych węglowodanów do tego, jak wyglądam w danej chwili, ile mam do zrzucenia. Czasami jest nawet taka sytuacja, że tych węglowodanów jem więcej przed zawodami niż poza sezonem, bo aktualna przemiana materii jest na takim poziomie, że trzeba tych węglowodanów dostarczać więcej. Generalnie nigdy nie na diecie niskowęglowodanowej lub nawet ketogenicznej nie, znaczy próbowałem, ale nigdy mi ta dieta nie przypasowała, także w przygotowaniach raczej się kieruję dietą białkowo-węglowodanową. Wiadomo, z jakimś tam dodatkiem tłuszczy, ale nie jako przeważającym źródle energii.
Jak podchodzisz w ogóle do cardio? U ciebie to jest jakieś duże ilości są cardio, czy
Cardio to staram się, to też minimalna ilość, jaka tylko powiedzmy gwarantuje jakieś spalanie tkanki tłuszczowej. Nie przekraczam zwykle 40 minut dziennie, jak się przygotowuję do zawodu.
jedna tylko seria, jedna sesja dziennie, 40 minut?
40 minut, tak. To cardio się można zajeździć, po prostu źle to działa na wygląd sylwetki, na mięśnie, generalnie na twardość, na gęstość muskulatury, także tak to trzeba dopasować tą podaż kalorii i ilość cardio, żeby to wszystko ładnie grało.
Ale jeżeli mamy dietę poza sezonem, to raczej zauważyłem, że nie jesteś typem, który jakoś mocno się ulewa czy coś takiego, przynajmniej teraz jak patrzę, to raczej trzymasz tą formę w ryzach cały czas i sobie potem co najwyżej.
Tak, no wiadomo, że nikt nie jest w stanie zachować formy startowej cały rok, czy nawet zbliżonej do startowej, ale powiedzmy ten margines 7-10 kg powyżej formy takiej scenicznej staram się nie, tego marginesu więcej nie ważyć po prostu.
Bo już chyba takie stricte budowanie, narzucanie na siebie kilogramów nie jest twoim celem, jakby nie patrzeć.
No nie, to już nie jest etap mojej kariery, powiedzmy, tak. Ja mogę poprawiać detale jakieś, mogę poprawiać jakieś fragmenty sylwetki, starać się nad czymś popracować miejscowo, ale ogólnie rozbudowywać i rozwijać się jako kulturysta w sensie wzrostu masy mięśniowej, to już nie jest dla mnie w tej chwili.
Już nie te lata, że tak to nazwijmy. Z kim miałeś taką największą rywalizację na scenie? Masz kogoś, taką jedną osobę, z którą rywalizowałeś? No Radek wspomniałeś wcześniej, że w juniorach.
Tak, Radek w juniorach, tylko jeżeli miałbym wskazać taką osobę, która była taką moją motywacją, kolegą i taką też, z którą rywalizowałem, no to był oczywiście Marek Olejniczak. No, rywalizowaliśmy od lat. Raz ja wygrywałem, raz on wygrywał, no i to w tej kategorii ciężkiej, powiedzmy, te pojedynki były, to uważam, bardzo nasze ciekawe, tak.
No, wzrostowo jesteście podobni, muskulaturą też, nawet wyglądem, <laughs> więc mogło to być bardzo, bardzo podobne na scenie i bardzo podobnie wyglądać.
<laughs>
Zresztą mieliście wiele też sesji, ty, Marek, Radek razem, było wiele nagrań, zresztą są nadal na YouTubie, jakby ktoś chciał zobaczyć. A co oceniasz jako swój największy sukces do tej pory tak naprawdę?
Znaczy generalnie sukces sportowy to na pewno są medale Mistrzostw Świata, czyli 2011 rok Mistrzostwa Świata w Indiach, potem 2014 brąz, 2017 mój ostatni start w amatorach, też brąz, ale później się okazało, że jednak skoczyłem na drugie miejsce. No, wiadomo, najbardziej się liczy, najbardziej smakuje ten medal zdobyty na scenie, ale jednak gdzieś tam w statystykach widnieje, że jestem tam drugi w tym 2017 roku. Jeżeli chodzi o taki naprawdę sportowy, taki mój osobisty sukces, to uważam, że Puchar Polski w 2011 roku, kiedy mi się udało wygrać, to był naprawdę, naprawdę dla mnie wielkie osiągnięcie, bo wtedy wszyscy najlepsi zawodnicy, którzy byli w Polsce, się szykowali na ten puchar, to było, pamiętam, nagłaśniane na forach Animala i tak dalej, na SFD. Każdy obstawiał, może ten wygra, może Tomek Bobrowski, może Marek Olejniczak, a może Tomek Lech, a może Kołodziej. I w takiej stawce mi się udało tam wygrać, naprawdę sobie bardzo to zwycięstwo cenię do dzisiaj.
Kiedyś nie goniło się chyba tak bardzo za kartą pro jak teraz, nie uważasz? Bo kiedyś to była taka po prostu, no się rywalizowało i okej, fajnie było, jeżeli się doszło do tej karty, ale teraz dużo osób dąży do tej karty tak na siłę, wiesz, jest też łatwiej ją zdobyć.
Znaczy generalnie teraz, jeżeli się IFBB podzieliła, no to też tą kartę jest na pewno zdobyć łatwiej, bo jest dużo zawodów kwalifikujących do zdobycia tej karty i zarówno Elite Pro i NPC jest duża możliwość tą kartę po prostu wygrać. No i dużo osób z tego korzysta. No.
Jak teraz wygląda twój off-season tak naprawdę, czyli ten okres, bo już wspominaliśmy, nie gonisz tak bardzo masy, czyli teraz to jest bardziej odpoczynek, sobie tam schodzisz i tak dalej, czy bardziej po prostu jakoś utrzymanie i dopiero potem, tak jak na przykład Szymek Łada to robi?
Nie, ja bardziej, jeżeli miałbym właśnie porównywać się, to moje szykowanie do zawodu wygląda właśnie tak jak u Szymka Łady, czyli teraz to jest okres taki, powiedzmy, odpoczynku bardziej. Jeżeli nie mam zawodów w przeciągu najbliższych 6-7 miesięcy żadnych w planie, no to po prostu teraz trenuję rekreacyjnie i staram się być w formie jak najbardziej. Ja nie lubię też czegoś takiego, żeby się zapuścić totalnie, bo jestem jednak sportowcem i staram się jakoś tam wyglądać, tak? Poza tym zobowiązują mnie różne kontrakty do tego i tak dalej, ale stricte tak do zawodów to się szykuje właśnie, jest termin zawodów, jest powiedzmy 5 miesięcy, wtedy troszeczkę zwiększam masę mięśniową, jednak nieznacznie i potem się już skupiam bardziej na rzeźbieniu tej sylwetki, tak?
I tak jak powiedziałeś, że już tak naprawdę no, nie lubisz robić tego cardio za dużo, nie robisz, nie uważasz jego za klucz, to do jakich ilości tak naprawdę węglowodanów czy tam kalorii schodzisz jako zawodnik no, wagi jednak ciężkiej?
Znaczy generalnie ilość białka to jest na stałym poziomie, między 400 a 450 gram dziennie. No i węglowodany to też to wygląda różnie, tak jak już wcześniej wspomniałem, zależy od aktualnego tempa przemiany materii. Czasami przed zawodami zwykle to się waha między 300 a 500 gram węglowodanów dziennie.
I powiedz mi teraz ta dieta, wiesz, u nas teraz, że tak to nazwę, u tych nowych zawodników, no jest trochę bardziej rozbudowana, wiesz, o co chodzi. U ciebie to jest dalej taki old school, że jest, wiadomo, podstawa kura, ryba, troszeczkę może białka i tak dalej, czy raczej jest troszeczkę innych też ciekawych źródeł węglowodanów, takie jak u nas są na przykład no, te płatki śniadaniowe po treningu?
No, ja po treningu jem kaszę mannę z białkiem na przykład. No. Wolę jakoś, no, każdy ma też swoje jakieś tam smakowe upodobania, tak? No, generalnie nie wydziwiam za bardzo, tak? No, są jajka, są mięsa, jest trochę nabiału chudego, twarogu, jest odżywka białkowa, no i to są źródła białka głównie.
Ale liczysz białko jako tylko białko, no bo niektórzy są też zwolennikami wliczania, wiadomo, białka z ryżu i tak dalej.
Nie, takiego białka się nie wlicza, to jest białko, które sobie tam jest, ale nie wlicza się do ogólnego poziomu makroskładników.
No większość z nas raczej jako kulturystów tego, no niektórzy teraz robią, ale większość raczej odpuszcza. Powiedz mi co do twojego typu treningu, wybierasz bro split, że tak to nazwę, ten stary split, bo wiadomo, push-pull legs to też split, czy teraz sobie rotujesz na przykład push-pull, czy jak na przykład masz tak jak okres odpoczynku, to wchodzisz na jakiś tam czas na FBW i tak dalej?
Znaczy nie, full body workout to raczej rzadko staram się ćwiczyć, nawet w ogóle tego nie ćwiczę. No, zwykle robię splita, tak jak teraz przykładowo trenuję tylko 3 razy w tygodniu, czyli trenuję plecy z bicepsem, klatkę, barki, triceps, nogi, no to ten push-pull tak jakby powiedzmy, tak. Tego się teraz trzymam. No jeżeli ćwiczę 4 razy w tygodniu, to troszeczkę inaczej to dzielę, no ale generalnie trzymam się zawsze tego splita raczej.
Jeżeli już przechodzimy do przygotowań, to ile razy w tygodniu mniej więcej wypadają treningi siłowe?
Treningi siłowe też 4 razy w tygodniu, niezależnie czy to jest okres przed zawodami, czy poza sezonem. No generalnie spalanie tłuszczu to jest dieta i cardio, a trening siłowy ma inne cele, no i te cele się nie zmieniają po prostu, czy jest przed zawodami, czy jest poza sezonem.
Mniej więcej ile czasu zajmuje ci taki trening, bo teraz są różne szkoły, no wiadomo, niektórzy robią to 40 minut, niektórzy 3 godziny.
Do godziny maksymalnie.
Maksymalnie godzina i wszystko?
I wszystko tak jest.
To jest... I szczególnie, że ty no, nie podnosisz małych ciężarów, bo widziałem, że cały czas no, starasz się te ciężary, żeby były dość intensywne.
Dłuższy trening wydłuża tylko tempo regeneracji i niekoniecznie to się przekłada na potem jakiś wzrost mięśni. No. Trzeba to wszystko jakoś wypośrodkować.
I powiedz mi, przez całą swoją karierę tak naprawdę ćwiczyłeś tak krótkim okresie czasu, że w godzinę i wszystko?
No raczej tak, raczej poza godzinę to bardzo rzadko wybiegałem z takim dłuższym treningiem.
No bo czasami jak na przykład przypominam sobie Radka, to jest zupełnie inny typ treningu, no ale on teraz już ćwiczy bardziej objętościowo, wtedy też jak ćwiczył siłowo. Powiedz mi, jakie teraz masz obecne cele, no bo wiadomo, jest regeneracja i tak dalej, ale co potem? No, oprócz tej sytuacji, która teraz tam nam przeszkadza.
No, ta sytuacja determinuje w zasadzie całe plany w tej chwili, bo jest kwestia teraz, na pewno wiosna nie wystartuje, no bo to już nie ma czasu na to, a już sobie obiecałem, że takie krótkie przygotowanie typu 2-, 4 czy 6-tygodniowe to już na razie sobie to zawieszę, powiedzmy, bo sytuacja trochę tak wymusiła takie podejście w tym roku, ale no nie lubię wychodzić nie w pełni przygotowanym, a to mi się zdarzyło w tym roku powiedzmy 2 razy, tak. Dlatego jeżeli wystartuję, no to jesienią, ale to też musi być jakoś potwierdzone naprawdę tak stuprocentowo, że jest kalendarz imprez, ta pandemia powiedzmy się już tam jakoś ustabilizowała i no nie chciałbym tak jak było rok temu, że naprawdę od listopada przycisnąłem mocno i w marcu się okazało, że jest sezon odwołany, no to nie było zbyt przyjemne, tak? Także wolałbym, takiej sytuacji wolałbym już uniknąć.
Powiedz mi, bo jeszcze mam takie do ciebie pytanie. 30 lat treningu już ponad. Zdarzyły się kontuzje, zdarzyła się jedna poważna. I jak sobie poradziłeś z tą ostatnią kontuzją z bicepsem?
No tak, zdarzyło mi się zerwanie bicepsu. Do tej pory właśnie jakoś omijały mnie te kontuzje. Starałem się też, ja staram się zawsze właśnie trenować cyklicznie, czyli nie orać cały rok ciężko i na dużych ciężarach, tylko robić takie powiedzmy cykliczne, cyklicznie ten trening sobie jakoś ustawiać. I to zerwanie bicepsa mi się zdarzyło właśnie w takim lżejszym okresie treningów, ale no, to nie było na treningu, tylko po prostu no, w takich codziennych pracach tam podniosłem ciężkiego kamienia i w tym momencie ten biceps mi trzasnął, tak. No, jak sobie poradziłem, no, przede wszystkim po takiej kontuzji bicepsa to jest bardzo ważne, jest szybkie go zoperowanie i zdiagnozowanie. Ja to wszystko załatwiłem w niecały tydzień czasu, w 6 tygodni miałem operację i powiedzmy, że jestem zadowolony z tego zabiegu, bo dosyć porządnie mi to zrobili, nie ma żadnych zmian w ogóle w kształcie bicepsu, żadnych ograniczeń ruchowych nie mam, także 3 miesiące się tam powiedzmy przemęczyłem bez tego treningu górnej partii, ale generalnie jakoś z tego wyszedłem i myślę, że to nie ma teraz wpływu na mój trening, czy przygotowania, czy coś takiego. Takiego śladu nie zostawiło to trwałego, powiedzmy.
Robiłeś prywatnie czy na fundusz?
Nie, prywatnie robiłem, prywatnie.
<laughs> Oczywiście niektórzy czekają na fundusz. I może znasz, czy pamiętasz nazwę kliniki, bo często ludzie pytają o te właśnie, może jeżeli dobrze zrobione, no to warto wspomnieć.
Tak, to sporo ludzi do mnie pisze i czasami właśnie pytają się. To jest klinika w Bieruniu, ale nazwy tej kliniki to w tej chwili Nie jestem sobie w stanie przypomnieć, ale jak poszukacie Bieruń, klinika ortopedii, to na pewno tam znajdziecie to miejsce, gdzie miałem tą operację. Na pewno warte polecenia, bo też Jacek Ratusznik mi ją z kolei polecił, tą klinikę. I ja też ludziom polecam, jak do mnie piszą w takiej sprawie, to właśnie warto, myślę, tam do ludzi, którzy konkretnie w takimi zabiegami się zajmują, warto skorzystać z ich usług w takiej przykrej sytuacji kontuzji, prawda?
Bo Jacek też miał jakiś problem.
No Jacek Ratusznik też zerwał biceps, tylko on tu w przyczepie barku zerwał, tak? I też mu tam Ja na dole, tak.
Aha, a ty tutaj od dołu. I zauważyłem, że zawsze to kulturyści robią właśnie, mają jakieś kontuzje, znaczy przeważnie poza miejscem pracy, że tak to nazwę, czyli poza siłownią.
No tak, no bo jednak na siłowni ten człowiek się rozgrzeje, ten ruch już jest, mięsień do tego ruchu jest tak przyzwyczajony, a jednak takie jakieś szarpnięcie niespodziewane, takie, gdzie ten ruch jest w ogóle nie mało kontrolowany, niewyuczony, tak, no i czasami tak się to kończy, ale też niestety trening siłowy pozostawia mikrourazy przez lata, tak, mikrourazy, mikrourazy, one się nawarstwiają i gdzieś to potem w pewnym momencie jakiegoś niekontrolowanego zrywu może właśnie strzelić. Dlatego trzeba uważać.
Miałeś jeszcze jakieś urazy, czy ogólnie cię omijał? Nic takiego poważniejszego?
Poważniejszego naderwałem kiedyś klatkę, ale to bez żadnego takiego, powiedzmy, po 3 tygodniach już normalnie trenowałem, także miałem wylew i tak dalej. Cała klatka sina spuchnięta, ale to było naderwanie i to zaleczyłem i też nie ma jakiegoś wpływu na wyniki. A to jakoś te kontuzje mnie ominęły.
Powiedz mi te 6... Przepraszam, wtrąciłem. Powiedz mi te 6 tygodni, które no, nie mogłeś ćwiczyć góry, robiłeś po prostu jakoś nogi sobie podzieliłeś na powiedzmy dzień dwójek, dzień czwórek i łydki, czy jakoś więcej regeneracji wtedy?
Tak, żeby się tylko ruszać, to sobie robiłem jednego dnia czworogłowę, powiedzmy, drugiego dnia dwugłowę i brzuch, tam ze 3 razy w tygodniu jakieś cardio sobie robiłem, żeby tak nie siedzieć, nic nie robić, także jakoś sobie tam radziłem w ten sposób.
30 lat w treningu i co cię tak naprawdę dziwi? Dziwi cię coś jeszcze? Znajdujesz coś takiego, co patrzysz na to i mówisz, wow, tego jeszcze nie robiłem, to może mi się przydać?
Znaczy generalnie się człowiek uczy cały czas czegoś i zawsze się może czegoś nauczyć nowego, ale jednak myślę, że trzymanie się podstaw i nie kombinowanie za bardzo, no bo można naprawdę kombinować, ja widzę, niektórzy zmieniają dietę z takiej nagle na taką, potem jeszcze na taką i najlepiej trzymać się podstaw i ewentualnie delikatne modyfikacje pod swoje jakieś potrzeby, pod swój organizm i dostosowywać, żeby, no to nie ma cudów, no to żadnych cudów nie ma. Jeżeli coś się znajdzie dobrego dla siebie, to można najwyżej to delikatnie jakoś ulepszać, a nie szukać co 2-3 tygodnie nowej diety, nowego treningu czy nowego jakiegoś tam środka w suplementacji. Także tak to wygląda.
A jeżeli mówiliśmy już o inspiracji i o takiej osobie, którą śledziłeś, bo był pan Daszkiewicz, oczywiście świętej pamięci, a i ktoś z zagranicy? Dorian?
No Dorian na pewno, inspirowałem się jego metodami treningowymi i sprawdziłem je u siebie i w moim przypadku się one sprawdziły. No też inspirował mnie swoją taką etyką pracy i taką powiedzmy no inaczej niż trochę amerykańscy kulturyści, taki inne podejście do tego, tak? Bardziej takie profesjonalne, bardziej takie, podejrzewam, że takie podejście jak Dorian, gdyby miał na przykład Flex Wheeler czy Shawn Ray, to oni by zdobyli to Mister Olympia, a nie on. On właśnie tą etyką pracy i tym takim zaangażowaniem, myślę, że dzięki temu wygrywał. No i oczywiście za młodych lat Arnold Schwarzenegger, no to chyba jest oczywiste dla każdego.
Dla większości, a szczególnie mentalnie to, co potrafił, tak naprawdę co Arnold powiedział, to zrobił. Zawsze to, co chciał, to osiągnął.
No dokładnie.
Powiedz mi też, spotykałeś osoby, prawda? Spotykałeś wielu kulturystów, widziałeś wielu kulturystów na żywo. Czy był ktoś taki, kto naprawdę popatrzyłeś na niego i nie spodziewałeś się, że będzie wyglądał aż tak dobrze na żywo?
Nie, raczej takiego szoku jakiegoś nie dostałem, nie doznałem zawodowców tam widując na różnych targach czy zawodach, także no raczej było odwrotne, raczej mówiłem, spodziewałem się, że będzie większy, no, <laughs> raczej takie miałem odczucia w drugą stronę.
Właśnie specjalnie trochę to zaczepiłem ten temat, bo wiele osób obecnie wzoruje się właśnie, patrzy na tych kulturystów, czy to gwiazdy fitness na Instagramie, czy to na Facebooku, a potem na żywo okazuje się, że wcale nie wyglądają tak dobrze i wcale nie są tak olbrzymi, jak nam się wydaje.
No to jest właśnie, to jest też taka magia ówczesnych social mediów, tak, że można sobie tam różne triki zrobić i się wygląda dużo lepiej, to jest raz. No i dwa, że widać nawet po tych social mediach, że no nie trzeba być utytułowanym zawodnikiem, żeby mieć jakieś wielkie zasięgi, tak. Jest taki, no jest taki, no tak ten świat teraz wygląda po prostu, tak.
No niestety albo istety, no bo jednak otworzyło to wrota do zarobków dla większej ilości osób, bo wiesz, kulturystów nas jest tylko no mała teraz liczba, szczególnie, no już szczególnie kulturystów, wiesz, ciężkich, tak jak ja dążę do tego, żeby być, czy ty jesteś, prawda?
No tak, kulturystyka ekstremalna generalnie to jest jakaś nisza, dlatego że nie, no, osiągnąć taką sylwetkę trzeba mieć no, już też jakąś genetykę i to jest no, dla, powiedzmy, dla węższej grupy osób tak jakby zarezerwowane, ale jeżeli mamy to fitness sylwetkowe, mamy kulturystykę men's physique, classic physique właściwie, tak? I tam już mogą sprawdzić swoje siły zawodnicy powiedzmy nie z taką genetyką do rozwoju muskulatury i jak najbardziej to jest wtedy dostępne na szerszej liczbie ludzi. Nie?
Powiedz mi, tak na koniec jeszcze mam dwa w sumie pytania. Pierwsze, teraz jest takie częste i popularne prowadzenie ludzi. Czy ty się tym zajmujesz, czy prowadzisz ludzi online, treningi personalne, cokolwiek?
I personalne, i online, z tym, że online staram się powiedzmy tych klientów też tak za dużo nie prowadzić, bo potem nie można się skupić dobrze na jednym, drugim, trzecim. Jak się ma tych klientów tyle, to potem już no, jeżeli chcę komuś pomóc profesjonalnie, to staram się tą grupę powiedzmy trzymać taką stałą, niezbyt liczną i tego się trzymam po prostu. I personalne też jak najbardziej u siebie w klubie w Radomsku.
A normalnie personalne też prowadzisz?
Personalne też prowadzę.
O, to ciekawe. I powiedz mi, przygotowujesz też ludzi do zawodów, czy tylko to jest takie prowadzenie?
I do zawodów, i raczej i takie, żeby powiedzmy formę na wakacje zrobić, czy tam dla siebie, to już w sumie to jest inny cel, ale środki i to są w sumie podobne. No.
No tak, no bo i tak, i tak musi być deficyt i zaangażowanie.
Trzeba najpierw rozbudować mięśnie, potem je wyrzeźbić, także to wszystko jest, na tych samych zasadach się opiera.
Przez tyle lat, jak patrzysz na kulturystów, prawda, i patrzysz, czy przygotowywałeś ludzi i prowadziłeś normalnych, że tak to nazwę, Januszy, osoby, które chcą tylko zgubić parę kilogramów, osoby, które mają no inny cel niż my. Ciężej się pracuje z kulturystami, czy właśnie z takimi osobami, które mają krótki cel typu no, ślub, na przykład za parę miesięcy mam ślub, chcę fajnie wyglądać.
Jednak ciężej się z kulturystami takimi do zawodów. Też nie ma co się dziwić, bo jest ten stres, jest taka też jakaś presja, że czy mogę to zjeść, a może powinienem odpocząć, a może jednak to cardio więcej. No to jest też, no trzeba mieć też to na uwadze, że z takim człowiekiem, który do zawodów się szykuje, trzeba mu poświęcić no, trochę więcej uwagi.
O wiele więcej uwagi. I powiedz mi, dlaczego widujemy cię tak rzadko w social mediach? Bo masz ten swój Instagram i tak dalej, no ale jeszcze jest YouTube, rozmowy i tak dalej.
Przyznaję się szczerze, że YouTube'a zaniedbałem ostatnio trochę, chyba muszę to odwrócić, bo jednak mam swój kanał, tak, i dosyć go tam systematycznie prowadziłem, ostatnio troszkę tego zaprzestałem, ale nie, no jestem na Facebooku, jestem na Instagramie, staram się regularnie jakieś posty wstawiać, także no tego YouTube'a faktycznie, masz rację, troszeczkę ostatnio tam zaniedbałem, ale odkurzę go na pewno i tam będę też coś tam się udzielał na YouTube.
No, masz swój kanał. No bo często fajnie się ogląda właśnie treningi takie, no bo u ciebie to jest taki po prostu trening. Jest cisza, nie ma rozmowy, robię swoje do domu. Wiadomo, że no teraz modne są treningi, gdzie sobie rozmawiamy podczas treningu, gadamy, no bo wtedy fajnie się sprzedają, bo wiadomo, więcej osób może przyjść i tak dalej, no ale no gdzie jest trening, tam jeszcze tak jak stara szkoła lubiła, tak jak ja to nazwę, no bo ja też lubię bardzo Doriana oglądać, to tak jak oglądaliśmy, na pewno ty też oglądałeś 1000 razy Blood and Guts, to tak samo tutaj jest cisza, po prostu skupienie na swoim celu i działanie, prawda?
No zgadza się, no ale też chcąc, prowadząc YouTube'a też trzeba coś przekazać, prawda, widzom, czyli zapraszam w ogóle na mój kanał na YouTube, tam jest sporo filmów, gdzie też omawiam techniki ćwiczeń swoje, swój trening, także też zapraszam, warto zajrzeć. Nie tylko jest trening i do domu, także jest tam też takich, można znaleźć kilka fajnych informacji.
Na dole podlinkuję wszystko. Na dole na pewno wszystko podlinkuję, żeby wiadomo, żeby ludzie mieli kontakt, czy tam będą chcieli na prowadzenie online się zgłosić, czy coś, no to śmiało będą mogli się odzywać. I powiedz mi teraz tak, ciebie można spotkać u ciebie w klubie, tak? No bo często też bywasz na Extreme, tam widziałem.
No ja codziennie jestem w klubie Extreme Radomsko u siebie.
A czyli to jest twój klub, bo ja pomieszałem.
Nie, nie. Kiedyś miałem klub Kołodziej Gym, ale teraz jestem na co dzień w klubie Extreme Fitness Radomsko.
Jasne. No bo wcześniej ćwiczyłeś te przygotowania z YouTube i tak dalej, były zupełnie w innym miejscu, to nie były tak.
Tak, tak, no z różnych miejsc, bo ja ten kanał już parę lat prowadziłem, także z różnych siłowni tam są filmy.
Tak. Już myślę, co tu się dzieje. <laughs> No ale ogólnie, czyli można cię spotkać tam i tam jak coś można umówić się na trening.
Jasne, w Extreme Fitness Radomsko, dokładnie.
Także dziękuję ci bardzo za poświęcony twój czas. Mam nadzieję, że ludzie będą bardziej chętni do poznawania legend kulturystyki, no bo jesteś, jakby nie patrzeć, naszą legendą, na której się jeszcze pewnie dużo osób wzoruje. Na dole podlinkuję wszystkie social media i tak dalej, także jeżeli jesteście ciekawi, zapraszamy i dzięki bardzo.
Dzięki serdeczne, na razie, trzymajcie się.
Hej.
Hej.